Tutaj, jeśli już wiemy, że opracowanie procesu monitorowania jest takie ważne, chciałbym jeszcze poruszyć kwestię skuteczności pięć S w czasie. I chciałem tutaj z Państwem porównać dwa podejścia wdrożenia, czyli jeśli nie mamy jeszcze w naszej organizacji pięć S, no to jak możemy podejść? Takim dość często spotykanym podejściem, czyli bez ciągłego doskonalenia, wygląda to mniej więcej w taki sposób, gdzie na samym początku poświęcamy bardzo dużo czasu, żeby skuteczność pięć S była bardzo wysoka, czyli analizujemy środowisko pracy, skupiamy się bardzo, żeby w tym konkretnym momencie stanowisko pracy było optymalne. I rzeczywiście tak się dzieje. Problem polega na tym, że nie opracowujemy żadnych mechanizmów pomiarowych, nie opracowujemy żadnych mechanizmów elastycznych, które pozwala nam dostosowywać się do zmieniającej się rzeczywistości wewnętrznej, zewnętrznej, do różnych okoliczności nieprzewidzianych. Tym samym wraz z upływem czasu skuteczność pięć S maleje, aż w końcu w zasadzie jest wycofywany, ponieważ wszyscy traktują to jako coś, co przeszkadza w pracy, ponieważ jako że bazujemy na mechanizmie kontroli, po dwóch, trzech latach skupiamy się na tym, żeby zmuszać ludzi, żeby postępowali według zasad, już niekoniecznie według standardów, już niekoniecznie optymalnych, ale takich, jakich ktoś określił trzy cztery lata właśnie temu. W przypadku, kiedy zbudujemy, wdrożymy pięć S na podstawie właśnie cyklu doskonalenia, jeśli poświęcimy nawet więcej czasu, aby ten, to monitorowanie, te elementy takie powiedzmy związane z zarządzaniem, one nam działały, a mniej czasu na tą pierwszą organizację miejsca pracy, wtedy wraz z upływem czasu nasz system doskonalenia działa. Więc jakby samoistnie zaczynamy poprawiać wraz z każdym audytem, wraz z każdym cyklem doskonalącym, nasze stanowisko pracy zaczyna coraz lepiej funkcjonować. Coraz więcej ludzi jest zaangażowanych, ludzie czują, że mają wpływ na to. Jest to proces bardziej taki powolny, ale jednocześnie też powodujący, że, że z czasem zdobywamy bardzo dużą przewagę konkurencyjną, gdzie nasza organizacja, nasza firma jest bardziej elastyczna, bardziej szybciej reaguje na różne czynniki zewnętrzne.